Dobra, ja was witam w czymś bardzo fajnym. Nie, czekaj. Okej. W Medievalu. I nie, to już będę ustawiał. Opcje. Dobry. Dobra, zacznijmy może od treningu. Dobra, i wybierzemy sobie jakiś tutaj poziom trudności. Kurde, trudny poziom. Normalny. Aha, dobra. Nie, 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 nie. Cofnij. Jest jeszcze. Dobra, fajnie. Fajnie, fajnie. Kurde, to krzesło mi przeszkadza. Okej. Dobra. I to będzie nowa seria na moim kanale. Myślę, że będzie fajna. No, więc zaczynamy. Ładuj się. Ładuj się. I pominę sobie tą historyjkę.
Książę Gerwazy przechadzał się długimi korytarzami zamku.
Albo dobra, słuchamy.
Ponieważ był sierotą, opiekę nad nim przejął duch jego pradawnego przodka, króla Gerwazego Najpierwszego.
Jak trening, wasza wysokość?
A, chyba dobrze. Wiem, że wuj Roland jest wielkim wojownikiem, ale wolałbym nie mieć tylu siniaków.
Ha, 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 ha. Ależ Gerwazy, żaden z moich potomków nie cofa się przed porządkiem.
Okej, dobra, to sobie pominiemy.
Dobra, robimy.
No dobra, Gerwazy, omówimy wszystko od samego począteczku. Tylko żadnego leniuchowania. Uznaj, że to egzamin. Udowodnij, że jesteś gotów na kolejny krok.
No a więc zaczynamy sobie z szkoleniem. Dobra, trening walki wręcz. To sobie pomacham.
A teraz twój ulubiony przedmiot, fechtunek. Gotów na broń prawdziwego woja? Przekonajmy się.
Yeah! To jeszcze środkiem to.
Dalej, chłopcze, żwawo, żwawo.
A A masz w jedną nogę. A masz drugą nogę. Masz. Oje. A masz.
O to chodzi. A niech mnie, czym ta kukła ci podpadła?
Dobra. Obrona.
Tarcza może i nie robi wrażenia, ale dzięki niej unikniesz niejednego siniaka.
Tak, to prawda.
A nie lubisz mieć siniaków.
Okej. O. O. Masz. Masz.
Unieś tarczę tak, by zasłonić się przed ciosem.
Nie. No, muszę kucnąć. Broń się. O. Masz. Oje. Co słabo. A. O.
Dobra robota. Świetnie.
Dobra, teraz trening z tarczą. Blokuj pociski. Będą narzucać pomidorami. A! O, dobra. Nalot. Jest.
Pięknie, pięknie. Zawsze mówiłem, że masz refleks.
A ja może się kamerkę poprawię. O nie, teraz coś najgorszego.
No już, chłopcze, uderzaj w cele.
Łucznictwo.
Czas ucieka, więc nie zwlekaj.
Jak widzicie.
Spróbuj jeszcze raz, Gerwazy.
Kurde. Co ja mam przytrzymać, bo zapomniałem. O, dobra. Mam. Teraz beczułka. No dobra, już się nauczyłem. Bez przybliżenia. Kurde, słaby jestem. Ech. Ech.
Okej, dobra. Strzeliliśmy. O nie! Coś złego tam jest. O nie, coś się tam pojawiło. Beczułka! Ło, pisze tam TNT.
Nieźle.
Wow.
Całkiem nieźle. No proszę, chyba chwycił.
Tak.
Doskonale. Robisz postępy.
Razem możecie sobie pooglądać.
Chyba nadeszła pora, żebyś...
Wuju Rolandzie!
Do broni! Do broni! To napad!
Jestem gotowy!
Co? Nie! Musisz... Królu Gerwazy!
Co jest?
Atak szkieletów!
Na niebiosa!
Musimy im pomóc!
Gerwazy, masz swoje obowiązki, szybko do sali tronowej!
Ale...
Żadnych ale!
Król Gerwazy wiedział, że horda szkieletów ostrzy sobie zęby na kamień wrót. Książę musiał dotrzeć do niego pierwszy.
Szybko, jest w tym wazonie! W kominku jest tajne przejście. Weź kamień wrót i...
Dziękuję ci.
Stój, podły zdrajco! Kim jesteś, by rzucać wyzwanie królewskiemu rodowi?
Niegdyś zwałem się Atrelius Wynalazca. W innym stuleciu mieniłem się Denridionem Magiem. Ale ty, pradawny władco, ty znasz mnie jako Morgrima.
Ty! Morgrim Czarny! Uciekaj, chłopcze! Uciekaj!
Chyba nie. Oddaj to, zanim zrobisz sobie krzywdę.
Czy tego chcesz?
Nie chcę kamienia wrót. Już go mam. Tylko jeszcze o tym nie wiesz. Dołącz do mnie po drugiej stronie.
No jak widzicie, tutaj działa się fajna akcja. Super było. Nie, bo nas rozrzucił. Świetnie. Zawsze tego chciałem.
O, wszystko mnie boli.
Gerwazy, dokąd się wybierasz?
O, Tu jesteś. Muszę się napić wody.
Spokojnie, tylko powoli.
Coś się stało!
Zrobił coś. Zabrał kamień wrót. A amulet nie mógł ochronić równocześnie twojego umysłu i ciała.
Amulet! Zniknął!
Nie, gdyby amulet zniknął, mnie też by tu nie było.
Ja widziałem! On cię zabił!
Zabił mnie? A to dobre. Ja już dawno nie żyję, pamiętasz?
W rzeczy samej król Gerwazy był równie martwy jak dawniej. Nawet Morgrim nie zdołał zniszczyć amuletu, bowiem był to przedmiot magiczny wielkiej mocy, tak jak i kamień wrót.
Nie. Morgrim zabrał amulet, kiedy zamienił cię w to coś.
Czy odzyskam kiedyś swoją postać?
Nie wiem, chłopcze.
Teraz wyglądam raczej jak trupazy, a nie Gerwazy.
Haha, przynajmniej poczucie humoru cię nie opuściło. I żyjesz. Nie jesteś duchem jak ja. Po prostu zostałeś przemieniony.
I co mam teraz zrobić?
Po pierwsze, amulet miał ochronną moc i martwię się, co będzie, jeśli go szybko nie odzyskasz. Chodźmy do zamku. Może go znajdziemy.
No, trochę nam to zajęło.
Muszę się od nich uwolnić.
Nie mam życie. Strzelę sobie w tego. Tamtego też strzelę. Tego też strzelę. No może też tego. Ten mnie nie widzi. Ten też. No dobra, idziemy. Linę z kotwiczką. O, fajnie. Teraz co mam zrobić, bo ja w ogóle dawno w to nie grałem. Pionowo.
Aha, te nie to, no kurde, no. Ja nie mogę, ja się męczę. Albo tak.
Sukces! Sukces!
Tak, popiskowo, tego się obawiałem. Szkoda.
O nie!
Szkielety, chłopcze. Każdy mąż, kobieta i dziecko. Co do jednego. Zamienieni w szkielety.
Kurde! Ja będę musiał to ustawiać. Dobra. Okej.
Musisz się teraz wytłumaczyć!
A niby z czego? Z czego? Ty musisz się wytłumaczyć. Jest. Nie, nie, nie. Nie.
Chyba sobie kpicie.
Nie, czemu tak dużo?
Spróbuj mnie dorwać.
Yeah. Wow. Fajne były te takie gwiazdki ninja. Jak się rzucało. Ej!
<laughs> Trzeba się było postarać, co?
Nawet ich nie widziałem.
Przebiegłe z nich bestie. Chodź za mną, chłopcze. Za rogiem czeka coś, co poprawi ci humor.
A to zobaczymy zaraz po przerwie, więc ja... Nie, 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 nie. Dobra. Więc ja żegnam się z wami, ale na pewno dzisiaj będzie jeszcze odcinek, więc nara, siemano i cześć.